Panie Marszałku, Wysoka Izbo.
Szanowni Państwo, przemawia pan poseł Plocke.
Dziękuję bardzo. Dla przypomnienia, pieniądze z budżetu Unii Europejskiej, którymi dzisiaj jeszcze zarządza Prawo i Sprawiedliwość, to pieniądze z perspektywy dwa tysiące trzynasty do dwa tysiące dwudziestego, pieniądze wynegocjowane przez rząd Platformy Obywatelskiej i Polskiego Stronnictwa Ludowego. czterysta miliardów złotych. I dzisiaj tymi pieniędzmi obracacie, robicie inwestycje, chwalicie się i wasz rząd wynegocjował ponoć siedemset siedemdziesiąt miliardów złotych. Panie ministrze, kiedy Polacy będą mogli te pieniądze inwestować na modernizację gospodarki? I kolejna kwestia. Czy pan może zagwarantować z tej mównicy, że pieniądze dla wspólnej polityki rolnej nie są zagrożone? I ostatnia uwaga, mianowicie jakie inwestycje z Krajowego Planu Odbudowy będą realizowane w ramach tak zwanego prefinansowania z tego funduszu i czy może być taka sytuacja, że my sami sobie te inwestycje sfinansujemy bez udziału środków z Krajowego Planu Odbudowy? Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.